Dobra, śniadanko zrobione. Dwie kawki, można jeść. Poszedłem na górę, tam na ten taras zobaczyć, ale gorąco jest dzisiaj jak, jak smok, schodzę, schodzę na dół. Gdzie ona jest? Przy, w przedpokoju nie ma, w pokoju nie ma, w salonie nie ma. Patrzę, no, na balkonie się wygrzewa. Jeszcze mało tego słońca, mój Boże. Ja bym się tu ugotował jak ten kurczak z tego rożna. <laughs> Jeszcze mało słońca. <laughs> To tu fragmencik jakiś jest, no. I grzeje. Jezus, ja uciekam do cienia. No hej, hej wszystkim. Słuchajcie to. Przyjechałem tutaj i normalnie wziąłem sobie zapas tabletek na nadciśnienie, nie? Bo na nadciśnienie mam lekkie. I zapas na rok czasu, nie? Ale od momentu, kiedy tu przyjechałem, yy, ciśnienie zaczyna pomału spadać, pomału z każdym dniem, nie? I, i dzisiaj, zobaczcie to. Dzisiaj takie ciśnienie jest, nie? Ja nie wiem, już, już po pół, nie? Już po pół, już po pół biorę tabletki, ale będę chyba brał te pół co drugi dzień. <laughs> To jest szok, jak tak dalej pójdzie, to całkiem odstawię, nie? No bo nie ma sensu sobie jeszcze obniżać i tak niskiego ciśnienia, dlatego się zastanawiam, dlaczego, dlaczego momentami ja się w głowie zakręci, dlaczego taki słaby jestem. To jest niewiarygodne, nie? <laughs> Ciśnienie, ciśnienie z każdym dniem spada, ale to, to jest jak ma, jakaś masakra, nie? <laughs> Trzeba będzie odstawić całkiem tabletki, jak tak dalej pójdzie. <laughs> W takich okolicznościach przyrody można się kąpać. O, tu się pokąpać. Woda dopiero schładza, jest troszkę chłodniejsza, bo w cieniu. Super takie orze- orzeźwienie z rana. Pięknie, fajne figurki w tym basenie. Jeszcze wodospad jest później chyba wieczorem maczają. Pięknie wygląda wężyk, żabka, druga figurka. Palemki i plumeria króluje. Moczymy się tu też. Moczymy się i tu.
No hej, hej. Starym zwyczajem, komu w drogę, temu sznurówki. Idziemy dalej dzisiaj. Znowu do miasta gdzieś coś trzeba zjeść w końcu, tak? Dzisiaj słoneczko praży, także nie powinno padać. A my idziemy dalej, szukać dziury w całym. <laughs> Cisza, spokój. Nic się nie dzieje. Tylko gdzieś tam szuruburu, szuszu, szuszu. Dobra, spadamy. A przy okazji, jak wam się podoba, to zasubskrybujcie, zalajkujcie mój kanał Waldi w Azji nowy. No kilka filmów już tam jest, ale się staram coraz bardziej rozwijać, coś tam, jakieś szczegóły dopracowywać, nie? Także jak wam się podoba, to zapraszam do subskrybowania. Będzie mi bardzo miło. Tak. Dobra, my idziemy dalej. Ja dzisiaj w końcu zrobiłem już od dłuższego czasu, chyba cztery dni nie ćwiczyłem. Dzisiaj zrobiłem taki trening ponad godzinę, o ale chyba z półtora litra potu wy, wyszło ze mnie. Także uzupełniłem, też wypiłem dużo wody. No bo trzeba jednak to utrzymywać, nie? Bo człowiek odpuści na chwilę i momentalnie pach, wszystko pójdzie. Także trzeba, trzeba ćwiczyć. Mam dwie gumy, kupiłem. Jedną dwadzieścia pięć, jedną piętnaście, no jeszcze jedna mogła być cieńsza, nie? Ale na razie starczy, na, dopóki nie, nie poszukam jakiejś fajnej siłowni, to, to trzeba sobie jakoś dawać radę, nie? Także idziemy na miasto, trening zrobiony, czuję się lepiej, bieżni nie trzeba, bo bieżnię to mam tutaj codziennie trzy godziny. <laughs> Trzy godziny, na, na, na bank dwie i pół, trzy godziny every day walking, nie? Także nie ma co. Bieżni wystarczy. Tylko ciężarki jakieś później, nie wiem, jakąś mini siłownię, coś zorganizować. Zobaczymy, ale to już później. A tutaj piękna Strelicja gigantea. Ogromna. No i, i palmy. I Christmas, Christmas palm. Wszystko gęsto posiane. O, nawet juka jest. <laughs> Ale gęsto. Gęsto i zielono. Bardzo fajnie. Idziemy dalej. A zobaczcie tu, jaki fajny klimat.
Jakiś posążek. Oczywiście kroton. Chyba każdy ma w doniczce w domu. No i palmy bożonarodzeniowe, nie? Bardzo wysoko wyciągnięte. Zawsze widziałem gdzie indziej, to widziałem takie niższe trochę, a te to wysokie. Kinie jak bambus. Podobne. No i pełno tej roślinności. No. Pełno, pełno, pełno. Zarośnięte jak smok. I wszędzie między innymi bananek, kroton, bananek, kroton. A zobaczcie tu, ogromna alokazja. Zresztą z jednej i z drugiej strony w doniczce mają posadzone przed salonem jakimś fryzjerskim czy co. Ogromna alokazja. <laughs> Potężna, nie? W takiej małej doniczce i też urośnie. Szok. A tam druga. Też w doniczce. Ale kilka ich tam jest. Coś pięknego. Ma przepotężne liście, nie? Chociaż widziałem już większe, ale tu rośnie bezpośrednio, nie? Ale tutaj jest w doniczkach, to i tak, to i tak ogromne. Miałem w domu kiedyś alokazję, ale też w doniczce, ale w domu nigdy ona taka duża nie urośnie. Tu wygląda pięknie. I tu też. Piękna alokazja. Ładne, ładne okazy. Widocznie im tu służy. Tutaj słońce mocno nie pali, no bo ona nie lubi za bardzo w nasłonecznionych miejscach, nie? Nie lubi być. Raczej bardziej w cieniu i wtedy pięknie rośnie. A tu panie wyszły, jak nagrywałem te alokazje piękne, to panie wyszły, zainteresowały się i nawet same się pytają, jak się nazywają te... Don't shy, don't be shy, don't be shy. Pozdrawiam. Hello. Hello. Okun, okun. Panie się zawstydziły troszkę, ale ten, wyszły i, i pytają się, jak się na, <coughs> jak się te rośliny nazywają. Także musiałem im powiedzieć, że to nazywa się alokazja. No. Także miła atmosfera wszędzie, nie? No co, coś fantastycznego. Nawet się panie pytają, jak się nazywają ich roślinki przed salonem masaży jakimś, nie wiem co to jest. A, jakiś tam make-up i takie inne sprawy, nie? To tam ja tam tego nie wiem. <laughs> No a my tradycyjnie do Khmer Tales, no tu nam polecili wszyscy. Mówi, że tu już smacznie, czysto, fajnie. A że mamy tutaj bardzo blisko, no to obiadek. Obiadek. No, loklak oraz sałatka owocowa. Jest i Piotruś. <laughs> Jeden i drugi. Piotruś jest. <laughs> Patrzymy, a tu co? Piękna bugienwilia. Akurat wysyp kwiatów. Coś wspaniałego. W Polsce też można trzymać na balkonie, ale tylko latem. Trzeba ją zimować niestety. Ale piękna jest. Potrafi kwitnąć dwa razy do roku. A tu jeszcze lepiej. Bugienwilia trzykolorowa.
Czyli wszystkie kolory mamy bugenwilli skupione w jednym miejscu. No przepięknie to wygląda. Kiedyś chciałem zrobić szczepkę ze wszystkich, ze wszystkich właśnie kolorów tej bugenwilli i zaszczepić w jedno drzewko, ale bardzo ciężko to trzeba robić właśnie w takich warunkach, tak jak tutaj, nie? Bo jest bardzo ciężko to zrobić, nie? U nas w Polsce. Jest przepiękna ta bugenwilia, nie? Ma takie żarówiaste kolory, że szok. Dobra, idziemy dalej, może znowu coś nas zaskoczy. No tutaj bukiecik, nie? Plumerii. Piękna. Kremowo-żółta. No i trafiliśmy na prawdziwy bazar rybny jest. Zapach przecudowny się rozchodzi. Mm, ale jakie duże ryby to. No ale zapach przebija wszystko. Zapach przebija wszystko. Tu śledziki drobne. Tu też takie jak w akwarium, o. Pływają. Nie, tutaj za długo to mnie tak przeraża ten zapach, nie? No a tu owoce suszone jakieś, tutaj takie prawdziwe owoce. Tu też pomarańcze, bananki, jabłuszka. No. Ale teraz już się chyba pomału zawijają, nie? Tu też coś w lodzie, jakieś pakuneczki. Także chyba pomału się zaczynają zawijać. No. Babcia siedzi, coś tam je. Jakąś zupkę chińską. Tu też jakieś zielone zawiniątka. Ciekawe, co to jest? Hello. Uh, what is this?
អឺនេះ rice
Aha, aha. Rice i bean.
ក្តៅក្តៅ ក្តៅលើ ឡ
No, chcesz? Chcesz to prób, spróbuj. Spróbuj, maka, maka, maka. Nie, nie, bo to kurwa. Można się wyprawić do toalety na trzy dni. <laughs> O, tu jeszcze. Tu jest warzywniak. Co trzydzieści centymetrów inny zapach. Ananasy z siódmej klasy. Co tu jeszcze mamy? O, lim-, limonki jakieś małe. Limonki, babcia. O, babcia tą cebulę, czy coś tam obiera. Co tutaj, arbuzy. O, ile jajek, co? A co to jest?
Nie wiem właśnie. Ciekawostka.
Nie wiem.
Pomidor?
U...
Co to może być?
Eks...
Eggplant.
Nie wiem, nie wiem, co to znaczy. <laughs> Nie wiem jeszcze. Ale ile jajek? Ile jajek? Ciekawe, po ile jajka?
Są to najlepsze mango.
Wiem, no, no. Ciekawe po ile. To jakiś miód czy co? Tutaj mamy też. Ale wszędzie, wszędzie mniej więcej te same owoce. Nie ma jakichś takich yy, odmian więcej, a tak gdzieniegdzie przewija się yy, raczej to samo. O, brokuł jest też, to trzeba będzie imbir świeży. Trzeba będzie się kiedyś tam zaopatrzyć. Nie, nie mówię. O, babcia z siatką. Tam już się nie pcham w ten młyn, bo tam się można wykopyrtnąć ładnie, nie? Dobra. Idziemy tu teraz, o. A między innymi proszek do prania. Proszek do prania. Tuesday. Także pomału się widać zwijają, przykrywają, nie? O, i od razu ciuchy. <laughs> Za rybami. Tu mamy kiełbaskę, nie? Ładnie wygląda, ale ponoć słodka. A ryb suszonych tu widać zatrzęsienie, nie? No ale raczej niekoniecznie wieczorem. Bardziej trzeba, no babcia sobie odpoczywa na krzesełku. O, raczej takie rzeczy jak rybki to prawdopodobnie rano kupuję, nie? No, jakieś kiszonki. A to chyba jest ten garlic, ten yy, czosnek, no jakiś marynowany, nie? Tu, nie? O, już zaraz jak pierdzielnie to będzie szok. A tu? A, pieprz, no tak. Popas pieprz. <laughs> No tak, tu jest, widzisz, nie? Różne rodzaje tego pieprzu. Tam też te kiełbaski, kiełbaski, orzeszki.
Ale to ma aromat ten pieprz.
Aha, tutaj różne mamy, różne te przyprawy takie, nie?
To jest kurkuma chyba.
No może i kurkuma, no. Chociaż nie wiadomo. Ale jest, o tu są te, to jest ta przyprawa, co chyba, nie? Co dosypują. This is, excuse me, is it spicy? A little bit. Aha. Jeden dolar. To można, to można, to można, można spróbować, co?
Ale tam były też takie w woreczkach zwykłe.
Zakradniemy się do babci tutaj, do babci do kuchni. Szuruburu, szuszu, szuszu. Zobaczymy, co babcia tam ma dobrego. Babcia coś tam gotuje. A nie, to się na patelni coś tam, jakieś warzywa najpierw. I zaraz będzie dokładać coś. Dobra, nie zaglądamy w talerze. Słuchajcie, kolejna niespodzianka. Idziemy, idziemy, a tu salon tatuaży. Ale wchodzę dalej i co ja tu widzę? O kurde, ale akwa tutaj, ale zbiornik, zobaczcie, arowana, płaszczki, paletka, nie, tu więcej, trzy arowane są, cztery, no pięć. <laughs> Żółwik, jeden, drugi, pielęgnica ta, co mi się podobała. Świetnie wygląda ta pielęgnica, nie no, coś pięknego, ale paleta, że się z nimi utrzyma i dwie płaszczki słodkowodne. Fajny zbiornik. Kurczę, no ale niespodzianka dla akwarysty. I żół, a glonojad jeszcze jaki duży tam z tyłu. Super.
W salonie tatuaży, kto by pomyślał? No i trafiliśmy na prawdziwy bazar rybny. Jezus kochany, mój ty panie, jaki zapach jest. Zapach przecudowny się rozchodzi. Mm, ale jakie duże ryby. No ale zapach przebija wszystko. Zapach przebija wszystko. Tu śledziki drobne. Tu też takie jak w akwarium, o. Pływają. Nie, tutaj za długo to mnie tak przeraża ten zapach, nie? A z daleka myślałem, że to seven eleven. A tu się okazuje, że to jakaś podróbka. <laughs> Zobaczymy, co tutaj mają. I to zaraz za rogiem koło nas. Kurczę, to myśmy wczoraj chodzili po całym mieście, a my tu pod nosem mamy. O, Tuesday. <laughs> A my tu pod nosem mamy markecik. Dobra, pokręcimy się i zobaczymy. Szuru buru, szuszu, szuszu. Zobaczymy, co będzie dalej. Patrzcie, takie małe dziewczynki tu pracują, tylko do, dotąd <laughs> sięgają mi, ale takie ciężkie ciężary dźwigają tutaj, te butelki, takie te różne rzeczy, takie maleństwa. <laughs> Dobra, okun, okun. Takie maleństwa, no. A już sprzedają za kasą. Także zakupy zrobione, siatka pełna, można iść. Tak idziemy i po drodze patrzymy też jakiś duży hotelik, no, takie blokowisko bardziej. Blok, no ale już windy, tu już windy muszą być, no i są, nie? No ale ładnie. Wygląda też jakiś klimat taki, jakieś słoniki przy wejściu. Tam jeszcze ktoś. Roślinność. Fajnie, idziemy dalej. A co my tu mamy? Tu też jest jakieś jedzonko. Ale tu są robaczki. Smacznego. <laughs> Jakieś robaczki z patyczkami, tam się też coś smaży. Tam też się smażą jakieś karaluchy. Nie, za żadne skarby. O, a tu są te, co po piwnicy biegają. Dobra, idziemy dalej. No, a tu mamy R T V A G D. O, nawet telewizor jest. Pralki, wiatraczki, klima przenośna. O, tam klimy wiszą takie do pokazania. No, lodówki od najmniejszej do największej. No, wszystko jest. Tylko kupować. No i juka jaka ogromna tutaj przed wejściem do jakiegoś hotelu. Takiej juki jeszcze dużej nie widziałem. No i te palmy też. Wysokie bardzo i też oplecione tymi pnącymi kwiatami.
No i kolejny C P N. Ładnie oświetlony. O, nawet jest Burger King. Haha. Numer. No i już pomalutku życie nocne nabiera tempa. O, tam grzecznie. Milicja, milicja grzecznie. No, a tu makrelka wjechała. To ja miałem dostać makrelkę i myślałem, że to jest makrela, a to, a to, był, to był kurczak. <laughs> Dziwnie smakował, a tutaj wjechała makrela teraz. Ale dobra, taka śmieszna pomyłka, no. Trzeba zjeść oczywiście.
O, tu jeden leży, zmęczony, a tutaj drugi.
Hej Waldi, Waldi w Azji, śpiewa co dzień, szuka akcji. Hej Waldi w Kambodży, dronem leci, nowe miejsca, nowi ludzie.